Ja jestem tym zbudowany bardzo, ponieważ zawsze od wielu lat jestem chirurgiem naczyniowym. Dlatego też moja wiedza na temat potrzeby wsparcia naszych działań lekarskich przez grono pielęgniarek jest od wielu, wielu lat. Organizowałem sam takie spotkania z podologami, ponieważ współczesna medycyna to jest działanie wielu osób. To nie jest tak jak dawniej, że ten lekarz potrafił wszystko zrobić od początku do końca. W tej chwili jest to niemożliwe. W tej chwili w każdej dziedzinie musi być praca zespołowa, a w leczeniu ran ten zespół jest naprawdę istotą problemu. Ponieważ rany oczywiście z mojego punktu widzenia to są rany przede wszystkim związane z chorobami tętnic, z chorobami żył. Lekarz rozpoznaje, lekarz leczy, chirurg wykonuje zabieg operacyjny, ale potem przez wiele tygodni, wiele miesięcy takie osoby wymagają po prostu codziennych zmian opatrunku, dbania o higienę i tego lekarz nie jest w stanie zapewnić. To po prostu to nie jest tak, że to jego zła wola, tylko po prostu nie jest w stanie. I tu jest ogromna rola pielęgniarek, ale żeby to środowisko pielęgniarskie miało wiedzę, to muszą być takiego typu spotkania, ponieważ to środowisko musi wiedzieć, co oczekuje chirurg, co oczekuje lekarz i odwrotnie. Lekarz musi wiedzieć, co może zrobić ta pielęgniarka, jaka jest jej wiedza, jaka jest jej kompetencja. To jest takie współdziałanie i powiem uczciwie, to jest takie wspólne nauczanie się nawzajem. Bo to nie jest tak, że tylko środowisko pielęgniarskie się uczy od środowiska lekarskiego. Ten feedback jest w drugą stronę również, ponieważ my czasami właśnie z tego <laughs> braku czasu uważamy, że wszystko chirurg już zoperował, to już w zasadzie jest koniec problemu. A to nie jest problem problemu. I ten chirurg właśnie, mając kontakt z pielęgniarkami, z tym środowiskiem, które zajmuje się leczeniem ran, może też się nauczyć chociażby rozmowy z chorym, co jest bardzo istotne, żeby nie obiecywać na pierwszej wizycie chorego, że zrobimy tą operację i będzie wszystko dobrze. Będzie dobrze, ale to wymaga jeszcze czasu, to wymaga właśnie tej współpracy ze środowiskiem pielęgniarskim. Także ja naprawdę uważam, że tak to powinno współcześnie wyglądać i tak wygląda na całym świecie. Ja się bardzo cieszę, że u nas tak dużo osób jest tym zainteresowanych, bo jak słyszę, że tutaj jest 1200 uczestników, no to dla mnie to jest naprawdę wielka przyjemność też uczestniczenia w tym i jakby współdziałania z tym środowiskiem.
Jest ogromna skala, ponieważ coraz więcej jest osób, oczywiście, bo tu trzeba podzielić, to jest problem owrzodzeń żylnych i owrzodzeń związanych z niedokrwieniem kończyn. Ten problem z niedokrwieniem kończyn jest ogromny, ponieważ jest coraz więcej cukrzycy, a to cukrzyca jest takim czynnikiem, który przyspiesza procesy miażdżycowe, a jeszcze zwłaszcza dotyczące tętnic poniżej stawu kolanowego. I tu, żeby zmniejszyć liczbę amputacji, a u nas niestety w Polsce nadal liczba amputacji jest duża, ale bo musimy sobie zdawać sprawę, że my mówimy, żeby zmniejszyć liczbę amputacji dużych, czyli poniżej kolana, na udzie. Oczywiście, że muszą się zdarzać amputacje dotyczące palców, stopy, ale to jest sukcesem właśnie w leczeniu tych chorych. Owrzodzenia żylne, no oczywiście jest to ogromny problem, bo niewydolność żylną ma, nie wiem, powyżej 60% społeczeństwa naszej rasy, bo nasza rasa kaukaska, jak gdyby to 60% osób, które ma zmiany, niewydolność żylną. Ale tu też są różne aspekty tego i jako też chirurg naczyniowy też między innymi tutaj chcę przekazać paniom, że oprócz tych żylaków takich typowych, czyli ta niewydolność żylna wynikająca z żylaków, z niewydolności żył powierzchownych, jest jeszcze niewydolność żył głębokich i to taka niewidoczna, bo to jest mniej więcej 1/3 wszystkich zakrzepic żylnych dotyczy żył układu biodrowego. I bez współdziałania chirurga to działanie tylko objawowe, czy leczenie ran, czy leczenie nawet uciskowe będzie nieskuteczne. Że u pewnej grupy chorych, u których to leczenie tych owrzodzeń żylnych jest no, mało efektywne, długo trwa, to taki chory powinien trafić do chirurga naczyniowego, powinno mu się zrobić tomografię komputerową układu żylnego i tak jak mówię, u 1/3 istnieje zwężenie żył biodrowych i wyleczenie tego zwężenia żył biodrowych powoduje, że ci chorzy w ciągu 2, 3, 4 miesięcy goją rany, których nie mogli wygoić przez wiele lat. Mam nawet taki właśnie przykład, chciałem tutaj pokazać ze slajdami. Mam takiego chorego, którego właśnie no, leczony wiele, wiele lat i jakby niezdiagnozowany problem, ale ten niezdiagnozowany problem to nie jest wina niczyja, to jest po prostu brak informacji i to jest rola właśnie ludzi, którzy no jakby zajmują się trochę węższym <laughs> elementem działalności chirurgii, bo chirurgia naczyniowa i żylna, no to jednak jest węższe niż cała chirurgia, mogą pomóc i wspólnie spowodować, że odniesiemy sukces.
Myślę, że nadal jest wiele do zrobienia. Wiele do zrobienia. Tu właśnie, ponieważ brak diagnostyki, ale to również brak świadomości wśród naszej grupy, ale chirurgów, bo to nie chirurgów naczyniowych, bo chirurdzy naczyniowi są wykształceni, ale jeżeli chodzi o te leczenie ran i na co muszą zwracać uwagę. Natomiast myślę, że jest problem z chirurgami ogólnymi. Tutaj też jest ogromna rola ich edukacji, jak gdyby oni muszą pomyśleć, że to może być niezwykła rana, że przyłożenie opatrunku może być niewystarczające, że to może być właśnie inna przyczyna, a żeby wyleczyć tą przyczynę, trzeba coś zrobić, trzeba zrobić diagnostykę, wdrożyć jakiś sposób leczenia operacyjnego, zachowawczego, ale wdrożyć inny sposób leczenia. I tu wydaje mi się, że jest jeszcze ogromne pole do działania. Wszystkim się wydaje, że leczenie uciskowe jest takie proste, że to jest coś takiego, po co to w ogóle się uczyć, po co w ogóle pochylać się nad tym problemem. A to nie jest do końca prawda. Jest wiele aspektów natury lekarskiej. Lekarze muszą wiedzieć, kiedy stosować, jaki rodzaj tej kompresji stosować, ale również lekarze muszą przekazywać tą wiedzę chorym, bo ja Państwu coś powiem, To jest tak, że przychodzi osoba do lekarza, a lekarz mówi, proszę kupić podkolanówki, pończochy elastyczne, drugi stopień kompresji. I ta osoba zostaje z taką informacją, kupuje nawet to, ale ona tego nie założy. I tu właśnie ta rola tej współpracy lekarza, pielęgniarki, nawet w tej kompresjoterapii, trzeba wytłumaczyć. Trzeba powiedzieć, jak wymierzyć tą nogę, żeby odpowiedni produkt kupić. Trzeba powiedzieć, że są specjalne urządzenia, które pomagają założyć to. Ten chory pozostawiony sam sobie z taką informacją powoduje, że on tego nie nosi. Czyli my mamy poczucie, że spełniliśmy nasz zawodowy obowiązek, coś tam powiedzieliśmy, coś zgodnie z zasadami, coś im zaproponowaliśmy. Natomiast to nie będzie wykonywane, a jeżeli chory tego nie robi, to jest ogromna zresztą w tej chwili taka nauka, która mówi, że to, co my mówimy jako lekarze, a to, co wykonują chorzy i potem czy oni stosują leki, stosują leczenie, to jest ogromna, to się nie zbiega razem, to rozchodzi się, to coraz bardziej się rozchodzi po prostu i to też jest taka rzecz, którą musi być brana pod uwagę. No a to o tym leczeniu kompresyjnym, to ja myślę, że to jest o tyle istotne, że to dotyczy wielu specjalności. To nie tylko chirurgów, to nie tylko pielęgniarek, ale to również dziedzin zupełnie, nawet onkologów na przykład. Onkolodzy muszą też mieć tą świadomość, też muszą mieć tą wiedzę. Osoby, pielęgniarki, które są zaangażowane w leczenie onkologiczne, też muszą mieć tą wiedzę. Dlatego też takie wytyczne są rzeczywiście no, bardzo istotne, dla bardzo szerokiej, to nie dla, właśnie, to nie są wytyczne dla wąskiej grupy, to są wytyczne dla bardzo szerokiej grupy odbiorców.